Mówiąc dynia, większość z nas pomyśli o zupie dyniowej, cudownym kremie, a ja dzisiaj mam dla Was zupełnie inną propozycję. Curry z dyni. Michał Bałazy, witajcie na Szlaku Smaku. Proste curry z dyni to zaledwie kilka bardzo dobrej jakości składników. Przede wszystkim dynia. Ja wybrałem hokkaido. Do tego cebula, czosnek, nieco oleju kokosowego, mleczko kokosowe, pomidory w puszce, kolendra, bo jakże bez, nieco przypraw, curry, kumin, papryka. Wszystko? Chyba tak, a jeśli nie, to zobaczycie w filmie. Od czego zaczynam? Zaczynam od pokrojenia dyni. Dynia hokkaido ma to do siebie, że jej skórka jest miękka, a sama dynia ma cudownie orzechowy smak. Dlatego nie obieram. Kostka powinna być mniej więcej takiej grubości. Dynia gotowa. Rozgrzewam garnek. Nieco oleju kokosowego musi trafić do garnka. Zatem niech trafi. Szybko się rozpuszcza i już cudownie pachnie. Powoli wrzucam dynię. I to jest jedno z tych perfekcyjnych połączeń. Dynia hokkaido i olej kokosowy. Pachnie obłędnie. Dynia jest idealna. Zobaczcie, jak powinna wyglądać. Ona jest, jak to mówią Włosi, al dente, na ząb. Jest chrupiąca, ale kiedy wbijam łyżkę, idealnie się przepaławia. Natomiast no nie ma tutaj miazgi, nie ma tej takiej ciapowatości i o to chodziło. Taką dynię odkładam na momencik. Jeszcze nieco oleju kokosowego, ale niewiele. O, wystarczy. I dodaję cebulę. Czerwona cebula będzie idealna do curry, ponieważ jest zdecydowanie delikatniejsza niż żółta czy biała. Cebulę przesmażam na dość wysokim płomieniu, tak aby była chrupiąca. Takie stir fry. Cebula się smaży, ja obieram dwa, trzy ząbki czosnku.
Czosnek miażdżę. I teraz siekam. Czas na pastę la vistę. Pomidory. Cebula delikatnie mięknie, ale tylko delikatnie. Ma pozostać chrupiąca. To jest czas na mleczko kokosowe. Mm, I o to chodziło. To jest też dobry moment na to, by dodać czosnek. Kolor cudny, aromat fenomenalny, ale trzeba go jeszcze troszeczkę podkręcić. Czym? Curry. Swoją drogą, wyobrażacie sobie curry bez curry? Papryka słodka. Papryka ostra. Ok, słuchajcie, jeszcze czegoś brakuje. Czego brakuje? Kuminu. Do pełni szczęścia jeszcze nieco kolendry. Natka pietruszki. Nieco soli. Pieprzu. Teraz dodaję tą cudowną dynię, złocistą, chrupiącą, ale i miękką jednocześnie. I gotuję dosłownie dwadzieścia trzydzieści sekund, nie dłużej. Kochani, curry z dyni gotowe. Podsmażę chlebki. Ostatni chlebek. A, gotowy. Słuchajcie, chlebki są ciepłe i chrupiące. Na takich mi właśnie zależało. Pachną ogniem, pachną dymem, więc jest bardzo naturalnie. Czas coś zjeść. Zapach jest niesamowity. Uwierzcie, że smak również. Chlebek chrupiący, cieplutki. Mm. I jeszcze odrobina kwasowości. To jest bardzo potrzebne. Starajmy się zawsze dążyć do tego smaku umami. Jeżeli jest słodko, jeżeli jest aromatycznie i pikantnie, to niech jeszcze jest odrobinę kwaśno.
Bardzo proste danie, wyserwowane jak typowy street food. Pachnie cudownie i będzie tak samo dobrze smakowało. Zachęcam Was serdecznie do spróbowania tego przepisu. Znajdziecie go oczywiście jak zawsze na kanale YouTube Na Szlaku Smaku. Wiele ciekawych propozycji też na Instagramie i na Facebooku. Zaglądajcie tak często, jak tylko macie ochotę. To co? Bon appetit i do zobaczenia wkrótce. Cześć!